Pabianiccy policjanci, tak jak w całej Polsce, ruszyli z kampanią Twoje światła, Twoje bezpieczeństwo. To już czwarta edycja tej akcji. Na czym ona polega, jaki jest jej cel?
Celem tej akcji jest zwrócenie uwagi na występujące zagrożenia wynikające z niesprawnego czy też nieprawidłowego oświetlenia pojazdów i przede wszystkim wyeliminowanie z ruchu maksymalnej liczby pojazdów z takim też niesprawnym oświetleniem. Podczas tej akcji, która już tak naprawdę ruszyła, w trzech, że tak powiem, terminach, czyli 26 października, 16 i 23 listopada, kierowcy będą mogli na wytypowanych stacjach diagnostycznych bezpłatnie sprawdzić oświetlenie swoich pojazdów. U nas do tej kampanii przyłączyła się stacja kontroli pojazdów mieszcząca się w Pabianicach przy ulicy Ksawerowskiej 7. Dlatego też policjanci podczas kontroli drogowych będą zachęcać kierujących, by bezpłatnie skorzystali z oferty tejże stacji i sprawdzili sobie oświetlenie w swoich pojazdach.
Dlaczego warto wziąć udział w tej akcji?
Przede wszystkim dlatego, że kierujący w ten sposób podnoszą bezpieczeństwo na drogach. Celem tej akcji tak naprawdę jest, by zachęcić kierowców do skorzystania z bezpłatnej oferty i zadbania w ten sposób o bezpieczeństwo własne i innych użytkowników ruchu drogowego. Pamiętajmy, że sprawne, prawidłowo wyregulowane światła pozwalają kierującemu w miarę możliwości, czy też wcześniej dostrzec przeszkodę bądź pieszego poruszającego się po jezdni bądź poboczem. Natomiast jeśli oświetlenie pojazdu jest wadliwe, to przy złych warunkach atmosferycznych i przy niedostatecznej widoczności wzrasta prawdopodobieństwo wypadku drogowego.